Rozdział 6. Diabeł niszczy pudełko sardynek. Miasteczko drzemało sobie nad płytką rzeką i sądząc z tego, że opasłe wieprze odbywały powolne przechadzki po rynku dla przemiany materii, musiało być rządzone przez dobrotliwego burmistrza. Zegar na wieży wskazywał niezgodną z istotnym stanem rzeczy godzinę, co dowodziło, że czas jest tu tyle wart, co zgniłe jabłko. Było go za wiele, nie wiedziano, co z nim zrobić, więc został zatrzymany. Niech sobie stoi. Nie uczynili tego ludzie, lecz jakaś wrona, usiadłszy na dłuższej wskazówce zegara. Czas jest w małym miasteczku tak znudzony i tak wycieńczony tępą nudą, że zdołała go zatrzymać głupia wrona, a ludzie nawet nie zwrócili na to uwagi. Po co komu zegar? Kogutów jest dość i wszystkie pieją dokładnie. Gdy otwierają aptekę, jest godzina 8. Gdy pan doktor idzie na piwo, jest 7 wieczorem. Gdy wraca, jest 10. Każda godzina ma swojego nieomylnego patrona, który ją dokładnie znaczy. Przybycie trzech zakurzonych młodzieńców, uginających się pod ciężarem niesionego na plecach dobytku, nie sprawiło żadnego wrażenia w handlowych sferach miasteczka. Każdy człowiek rozsądny wiedział o tym doskonale, że prędzej umarły przyszedłby sobie kupić świeczkę, aniżeli wędrujący uczniak kupiłby cokolwiek. Doświadczone zaś oczy poznały od razu uczniowskie gęby. Przyszli, przejdą i pójdą. Stało się jednak coś przeraźliwego i coś przeciwnego naturze. Trzej młodzieńcy długo się naradzali, przystanąwszy na rynku, po czym zwrócili się do sennej gromadki tubylców z żywym zapytaniem, gdzie tu można coś zjeść. Gdyby granat padł na ratuszową wieżę, mniejsze uczyniłoby to wrażenie. Trzech łapserdaków chce jeść. Trzech kapcanów będzie jadło. Dreszcz wstrząsnął miasteczkiem i wieść biegła wzdłuż uliczek, pukając w szyby okien. Ze zgiełkiem i wrzaskiem zaczęto im dawać roztropne rady. Wreszcie rozgarnięty niedorostek, zapewniwszy sobie odpowiednie honorarium, zawiódł ich do zacisznej jadłodajni najwyższej rangi, bo sam doktor pija tutaj piwo. Byłoby niejaką przesadą twierdzenie, że jadłodajnia ta mogłaby zrobić furorę w Paryżu lub w Londynie. Była jednak, jeśli nie przytulna, to przylepna, gdyż Zenobi, położywszy rękę na stole przykrytym ceratą, nie mógł odlepić ręki. Miał wrażenie, że jest muchą schwytaną na lep. Porównanie nasuwało się łatwo, gdyż taką ilość much zebranych razem, jak w tej zacisznej jadłodajni, nie zawsze można ujrzeć. Może dlatego zupy w niej były zawiesiste i gęste. Przyjęto ich tu z zachwytem i ze staropolską gościnnością i nakarmiono wprawdzie nie wykwintnie, lecz obficie.
Dano im jakąś przedziwną potrawę, o której zdania były podzielone. Czy to jest pieczona cielęcina, czy kalosz, czy też kawałek opony z automobilowego koła. Ogórek jednak z całą pewnością był ogórkiem. Ponieważ zachłanna furia głodu doprowadziła ich do szaleństwa, ważyli się na zjedzenie trzech ciastek. I wtedy to okazało się, jak szczęście sprzyja podróżnikom i jak los o nich myśli. Zenobi znalazł w swoim ciastku sznurek, a więc przedmiot niesłychanie w podróży potrzebny. A Zbyszek metalowy guzik. Jakże często szukamy w podróży guzika. Zatrzymali w tajemnicy znalezione przedmioty, aby im nie podniesiono ceny. Nasyciwszy się ponad ludzką miarę, odpoczywali, wyciągnąwszy nogi. Zdzisław, korzystając z nieuwagi towarzyszów, chciał chyłkiem zasnąć, lecz nie zdążył przymknąć oczów, gdyż do jadłodajni wszedł dziwaczny gość. Przystanął niepewnie w drzwiach, rozejrzał się nieufnie i zbliżył się powoli do stolika. Miał twarz miłą, lecz zbiedzoną i zafrasowaną. Od czasu do czasu chwytał się nagłym ruchem rąk za głowę, jak gdyby głowa miała pęknąć, a on pragnął powstrzymać rozsypujące się klepki. Najmniejszej uwagi nie zwracał na muchy, zajęty tym trzmielem, co mu huczał w głowie. Kazał sobie podać piwo i zaczął je pić w nerwowym roztargnieniu, nie spojrzawszy nawet na tych kilka much, którym senne i nudne życie tak obrzydło, że w radosnej żądzy samobójstwa utopiły się w szumiącej pianie piwa. Odstawiwszy szklankę, znowu schwycił się za głowę, która znowu chciała się rozpaść jak zbyt dojrzały owoc. Potem się wstrząsnął, jakby go opadł nagły mróz. Chociaż w jadłodajni tak było gorąco, że kiełbasa, stara i na kość wyschła, wisząca na ścianie, rosistym była okryta potem. Najdziwniejsze było, że w tych krótkich chwilach, kiedy głowa tego pana nie zdradzała chęci rozpadnięcia się, pilnie przyglądała się trzem młodzieńcom. Sprawiał takie wrażenie, że pragnie do nich zagadać, lecz nie ma odwagi. Znowu westchnął i znowu chwycił głowę w ręce, jakby ją chciał oderwać i cisnąć daleko od siebie. Ten dżentelmen ma jakieś ciężkie zmartwienie, szepnął Zenobi. Zostawmy go samego. Zdzisław podniósł się niechętnie i począł nakładać juki na plecy. Za pozwoleniem, rzekł nieśmiało nerwowy człowiek. Zwrócili się ku niemu i grzecznie skłonili głowę. Za pozwoleniem, powtórzył jegomość i chwycił się za stroskaną głowę. Panowie już odchodzą? Tak jest, panie, odrzekł Zdzisław. Odbywamy podróż po kraju. Rozumiem, wakacje. Nie będziecie tu nocowali? Ależ nie, szkoda pieniędzy. My nocujemy w polu.
Jak to w polu? W szczerym polu? Panowie się nie boją? Czego? Uśmiechnął się Zenobi. Czy ja wiem? Diabła, duchów. A pan by się bał? Bałbym się, krzyknął ów jegomość. Głowa jego, napełniona nagłym okrzykiem, znowu usiłowała uczynić coś bardzo lekkomyślnego, gdyż schwycił ją w obie ręce. Wzruszyło to Zbyszka, więc zapomniawszy o tym, że nigdy nie należy pytać nikogo o jego tajemne sprawy, zapytał serdecznie. Czy pana boli głowa? Jegomość spojrzał na niego przestraszonym wzrokiem, potem krzyknął. Dlaczego ma mnie boleć głowa, młodzieńcze? Mnie nic nie boli, ale ja jestem wariat. Wariat jestem. Mam pomieszanie zmysłów. Masz, babo, placek, szepnął Zdzisław. Dlatego przyszedłem tu za wami, dodał obcy najspokojniej na świecie. Jeśli ma rewolwer, będzie po nas, szepnął na odmianę Zenobi. Dziwny człowiek mówił zbiedzonym głosem. Przepraszam panów, może was nastraszyłem. Mówiąc, że jestem wariatem, chciałem powiedzieć, w zrozumiałym skrócie, że mi głowa pęka. Aha, rzekł Zdzisław uradowany. A co my na to możemy pomóc? Czy ja wiem? Ale ja się wszystkiego czepiam. Tu w tym zakazanym miasteczku nikt mi nie może pomóc, bo się każdy boi. Tak zresztą jak i ja. Pomyślałem sobie, może jaki obcy? Nagle ujrzałem was, myślę, chłopaki pierwszej klasy. Dziękujemy panu. Nie ma za co. Schwycił się za głowę. I jeszcze myślę, jakieś skauty, jakieś uczniaki. Taki to się niczego nie boi. Gołe to i głodne. Bardzo bystra i trafna uwaga, wtrącił z powagą Zenobi. I dlatego poszedł pan za nami? Dlatego. Niech mi panowie wybaczą to dziwne zachowanie, ale jestem już u kresu rozpaczy. Schwycił się za głowę. Pomóżcie mi, błagam was, pomóżcie mi. Ale w czym? Zapytał Zdzisław. Jeśli wam powiem, nie będziecie się śmiali? Nie śmiejemy się z cudzych zgryzot. Młodzieńcze, mówisz jak filozof. Ale za pozwoleniem, napijecie się piwa? Schwycił się za głowę. Bardzo dziękujemy, ale nie. Może chcecie co zjeść? Nie? To dobrze. Najwięksi truciciele nie truli tak, jak to jadłodajnia. Dziękujemy za pociechę, bo już żeśmy jedli, rzekł Zenobi ponuro. A, to nic. Czasem, gdy kto ma szczęście i strusi żołądek, ten będzie żył. Wy, chwycił się za głowę, zdaje się, możecie jeść kamienie. Ale do rzeczy, do rzeczy, bo wieczór zapada. Panowie, siedzi przed wami człowiek bardzo nieszczęśliwy.
Czy skrzywdził kto pana? Zapytał Zbyszek ze współczuciem. Tak, młody człowieku. Kto taki? Diabeł. Schwycił się za głowę. Znowu go wzięło, szepnął Zenobi, a głośno rzekł. Bardzo nam żal, proszę pana, ale diabłu nie damy rady. Może dacie, może dacie, śmiałe serca, niewinne dusze, trzech was jest, panowie. Błagam was, posłuchajcie tylko, o co idzie. Cóż robić? Niech pan mówi. Jest taka rzecz. W zimie umarł mój wuj, zacny człowiek, i zapisał mi dom, piękny dom, 2 kilometry stąd, nad rzeką, w lesie. Dom jest stary, ale widok z niego jest prześliczny. Długo stał zabity deskami, bo nikt w nim nie mieszkał. Przyjechałem przed miesiącem, aby w nim zamieszkać i uciekłem. Schwycił się za głowę. Pierwszej nocy od razu uciekłem. Czemu? Czemu? Bo w tym domu zamieszkał diabeł. Co ja mówię? Diabeł. 4 diabłów. 5 diabłów z żonami, dziećmi i z ciotkami. W piekle musi być ciszej i spokojniej niż w tym moim domu. Coś zaczęło wyć, jęczeć, płakać i ryczeć. Krzesła latały w powietrzu, a gdy łóżko, na którym leżałem, zaczęło stawać na tylnych nogach, uciekłem przez okno. Oj, oj, stęknął Zbyszek. A we dnie? Powróciłem nazajutrz z ludźmi i przeszukaliśmy cały dom. Wszystko stało na swoim miejscu. Tylko w kuchennym piecu znaleźliśmy gorący popiół i żarzące się węgle. Wynająłem 2 odważnych ludzi, a jednym był grabarz, aby spędzili tam noc. I oni też uciekli. Schwycił się za głowę. Stolarzowi ktoś pomalował całą gębę na zielono, a grabarzowi na czarno. Powiedzcie mi, czy może człowiek zwariować? Może, odrzekł Zdzisław z głębokim przekonaniem. Nikt już więcej nie próbował? Owszem, nawet kilku, ale każdy uciekał, prócz jednego, co zemdlał i go rano znaleźli nad rzeką. Co ja mam robić, szlachetni młodzieńcy? Chyba podpalę ten dom. Niech go pan sprzeda. Komu? Na 10 mil dookoła wszyscy wiedzą, że w nim straszy. A mieszkańcy tego miasteczka obchodzą go kilometrami. <laughs> Gorzej, proszę panów. Uczciwe duchy straszą w nocy, a te z mojego domu straszą nawet w biały dzień. Zalazł w pobliżu jakiś pastuch z krowami i też uciekł. Taki straszny ryk rozległ się w domu, a przez komin ukazała się taka okropna postać, że biedny chłopak ledwie żywy dobiegł do miasteczka, w którym ja od miesiąca siedzę i płaczę. Schwycił się za głowę. W nocy śpię tutaj, a we dnie idę tam i z bezpiecznej odległości patrzę na własny dom, który należy do diabła. Jedni natrząsają się ze mnie, drudzy mnie żałują, a ja tracę rozum.
I my mamy panu pomóc? To moja ostatnia próba. Pomóżcie mi, drodzy, kochani panowie. Zbadajcie tę sprawę. Spędźcie tam jedną noc, a może się wam uda odsłonić tajemnicę. Ja, schwycił się za głowę, jestem człowiekiem zamożnym i ogłosiłem nagrodę dla tego, co przez jedną noc wytrwa tam do białego świtu. Zdzisław trącił Zenobiego w bok. Jak uważasz, co? Zenobi milczał zamyślony, potem rzekł. Niech pan nas na chwilę zostawi samych. Jegomość zerwał się z błyskiem nadziei w oczach i szepnął gorąco. Przejdę do drugiej izby. Złapał się za głowę i wybiegł w podskokach. Przedziwna heca, mówił szybko Zdzisław i niespodziewanie mimo woli schwycił się za głowę. Odważy się który z was? A ty? Zapytał przezornie Zenobi. Ja bym poszedł. Spróbujmy. Będzie gorąco, to uciekniemy. Zbyszek, boisz się? Trochę się boję. To nieczysta sprawa. Ale jeśli wy pójdziecie... A może temu panu coś się przywidziało? Pytał Zenobi. Trudno, żeby się stolarzowi przywidziało, że go pomalowali na zielono. Dziwny to jednak diabeł, co używa farby. I wesoły jakiś czort. Nie robi żadnej krzywdy, tylko stroi psie figle. Ja myślę, że przez noc wytrzymamy. Długo jeszcze rozmawiali szybkim, gorącym szeptem. Cokolwiek byli bladzi, gdy Zenobi przywołał nerwowego właściciela domu. Pójdziemy, rzekł. Wspaniałe to słowo drżało niewidocznie i gdyby miało nogi, widać by było, że się pod nim nogi trzęsą. O zbawcy! Krzyknął jegomość. Chodźcie ze mną do mego mieszkania. Człowiek z pękającą głową mieszkał niedaleko. Pozostawił ich samych, a sam wybiegł i po niejakim czasie powrócił z koszem nadzianym jadłem i napojem. Nie będziecie spali, więc będziecie jedli. Wszystko tu jest. Szynka, bułki, sardynki, masło i owoce. A to są świece. A na co ten powróz? Może trzeba będzie kogo związać. Schwycił się za głowę. A to rewolwer. To nic, że zepsuty i tak nie mam do niego ładunków. Ale człowiek zawsze czuje się raźniej. Och, cudowni chłopcy, dostaniecie nagrodę. Chcecie połowę od razu? Żadnych zaliczek, rzekł Zenobi, bo jeżeli będziemy musieli uciekać, to uciekniemy z zaliczką. Słuszna uwaga. Panowie, duch we mnie wstąpił. Czuję, że wam się poszczęści. Czuję, że się wam uda. Jak to mówili Rzymianie o odważnych? Łajdaces fortuna... Audaces fortuna juvat, poprawił Zdzisław z powagą. Śmiałym szczęście sprzyja. Jegomość schwycił się za głowę. Tak, tak, to jest właściwe brzmienie. Śpieszmy się. Słońce zachodzi. Czas, czas, wielki czas. Już i tak zmarnowałem go wiele, gdyż u rzeźnika, u którego kupowałem szynkę, wybuchła wściekła awantura. Wyobraźcie sobie, czarny pies, ogromna bestia, w biały dzień. Zbyszek jęknął i chwycił się rękami za głowę.
To już trzeci, co chce grać głową w kręgle, pomyślał Zenobi, a głośno zapytał. I cóż ten pies? Ten pies? W biały dzień wszedł do sklepu rzeźnika za kimś uczciwie kupującym, udając, że z nim przyszedł. Potem bez pośpiechu chwycił trzy kiszki, jedną kaszaną i dwie krwawe, wywrócił w pędzie kogoś wchodzącego i znikł. Całe miasto w tej chwili za nim goni, a rzeźnik pobił owego domniemanego właściciela psa, uderzając go twardym i nabitym w sobie salcesonem po głowie. Tamten wrzeszczał, że nie zna tego psa, a ja mu wierzę, bo ten pies, schwycił się za głowę, musi należeć do załogi diabelskiej, którą mamy wystraszyć. Zbrodnia wlecze się za nami, bąknął ponuro Zdzisław. Strzeż się psa, wołał Rzymianin. I mądrze wołał, dodał Zenobi. Chodźmy, chodźmy, krzyknął niespodziewanie dziwnym głosem Zbyszek. Wolał pójść na wojnę z diabłami, niż słuchać o zbójeckich czynach Apasza, drżąc równocześnie na myśl, że go schwytają i wezmą na nim pomstę za dwie krwawe kiszki i jedną kaszaną. Na rynku istotnie były rozruchy. Opowiadano sobie zgiełkliwie, że czarny pies był wielkości krowy, a oczy miał zielone i diabelskie. Już po nim nie było śladu. Rozwiał się w chmurę albo rozlał się w maź. A co on miał zrobić? Szepnął płaczliwym głosem Zbyszek, ująwszy Zenobiego pod ramię. Wygnaliśmy go jak psa. Porównanie jest słuszne, bąknął Zenobi. Ale przestań o tym gadać, bo jeszcze kto usłyszy i zrobią z nas trzy nadziewane kiszki. Masz czas. Możemy gadać przez całą noc. Przez diabły napastowany jegomość wywiódł ich opłotkami poza chuderlawe miasteczko. Szli szybko przez łąki rozgrzane i pachnące. Słońce, płomienisty ptak, zatrzymało się nad lasem, jakby szukając na noc gniazda. Szli długo, bo coraz powolniej. Nerwowy jegomość niósł koszyk w ręku, a trwogę w sercu, więc ciężką miał drogę. Wreszcie przystanął. To tam! Dotknął głowy tylko jedną ręką, bo drugą miał zajętą. Ładny, niewielki domek stał pod samym lasem, na całkowitym odludziu i uśmiechał się różowym, zachodnim blaskiem szybek. Ganek obrosły dzikim winem miał w sobie wiele uroku, nic nie zwiastowało, że dom ten jest nawiedzony. Ja dalej nie pójdę, a jutro rano będę czekał na was w tym samym miejscu. Oto klucz. Żegnam was, drodzy przyjaciele. Który z was ma rewolwer? Żegnajcie, żegnajcie i niech Bóg czuwa nad wami. Oddaję cześć waszej odwadze. Przede wszystkim niech pan odda koszyk, rzekł Zdzisław. Słusznie, słusznie. Strach czyni człowieka nierozumnym. Chwycił się za głowę, zawrócił i szybko odszedł. Oni podeszli w milczeniu do domku i przystanęli pod drzwiami, nasłuchując. Nic. Cicho.
Najpierw obejdźmy dom dookoła, mówił Zenobi ściszonym głosem. Trzeba poznać teren. Las, który dotykał tylnej ściany, pełen już był mroku, na którym srebrnym haftem śpiewu dziergał jakiś ptaszek esy floresy. Dom spoglądał w las czterema oknami. W tylnej ścianie tkwiły wąskie drzwi, na głucho zamknięte. Od czoła dom patrzył w śliczną dolinkę, w której tuliła się niewielka rzeczka. Na dole miał również cztery okna, a dwa na facjatce. Wejdziemy? Szepnął Zdzisław. Trzeba wejść i obejrzeć go za dnia, odrzekł Zenobi. Rozmawiali szeptem, nie zdając sobie sprawy, dlaczego tak czynią. Z gorączkową, nienaturalną odwagą otwarli drzwi wielkim kluczem. Drzwi nieznośnie skrzypnęły, jakby były cierpiące na bolesne zapalenie stawów, dawno niesmarowanych oliwą. Sień była mroczna. Pierwszy szedł rozrosły i mocny Zdzisław, za nim Zenobi, roztropny, wreszcie Zbyszek z koszykiem. Zenobi chciał zamknąć drzwi. Lepiej zostaw otwarte, szepnął Zdzisław. Należy mieć zapewniony odwrót. Wierzysz w te brednie? Zapytał niby drwiąco Zenobi. Czy ja wiem? Och, jak tu cicho. Ostrożnie weszli do lewej izby, zapruszonej czerwonym odbłyskiem zachodu. Stąd uciekł człowiek chwytający się za głowę, mówił Zenobi. Patrzcie, łóżko, świeca niedopalona na stoliku, niedopałek papierosa. Chodźmy na prawo. Na prawo był rodzaj salonu od siedmiu boleści i sześciu kulawych krzeseł. Wszędzie popielił się kurz i grubą warstwą siadł na stole. Graty były mizerne, jak zwykle na letniskach. Na ścianie wisiał obraz wyobrażający odyńca osaczonego przez psy. Wisiał zaś tak krzywo, że stłoczona gromada tylko cudem nie wyleciała z ram na podłogę. Był to koszmarny obraz i z tego powodu godny największego podziwu, że odyniec podobny był do wielbłąda, a psy do ichtiozaurów. Odyńca można było jednakże poznać po kłach, które miały długość tureckiej szabli, a psy po ogonach. Odyniec odznaczał się barwą burozieloną, a psy jak się zdarzyło. Jeden był różowy, inny pomarańczowy, a inny czarny jak smoła. Zza drzewa wychylał się myśliwy, który zapewne z wielkiego wzruszenia dzierżył lufę fuzji w prawej ręce, a lewą naciskał cyngiel. Mierzył z niej, przyłożywszy ją do piersi. I zapewne dlatego, gdyby fuzja przez jakieś boskie zrządzenie wystrzeliła, kula wyryżnęłaby w piec. Nawet zły duch musi wyjść na widok tego bohomazu, powiedział cicho Zdzisław. Zbici w gromadkę zwiedzili kuchnię i wszystkie zakamarki. Wszędzie spała nagrzana i cokolwiek stęchlizną pachnąca cisza.
Bardzo się tu przyjemnie mieszka, ozwał się Zenobi, nieco głośniej i nieco weselej. Jeszcze jest góra, przypomniał ponuro Zbyszek. Prawda. To tędy, tu są schody. Schody wydały głos jak nadeptany psi ogon. W ciszy głos każdy mnożył się i stawał przeraźliwy. Te drzwi są zamknięte, oświadczył Zdzisław szybko. Spróbuj dobrze. Zdzisław targnął gwałtownie wąskimi drzwiczkami. Zamknięte na amen. Tym lepiej, bąknął Zenobi. Wracajmy. Usadowili się w sypialni i przede wszystkim szeroko otwarli okna. Zrobimy tak, mówił Zenobi powoli i z namysłem. Najpierw zjemy kolację, a potem dwóch będzie spało, a trzeci będzie czuwał. Okna pozostaną otwarte i drzwi do sieni. W jakim porządku będziemy czuwali? Mnie jest wszystko jedno, rzekł Zbyszek. Ja nawet oka przez całą noc nie zmrużę. Ja zmrużę, wtrącił Zdzisław. Otóż to właśnie, mówił Zenobi. Skoro ty pierwszy zaśniesz, siła ludzka ciebie nie zbudzi. Więc lepiej będzie, abyś czuwał pierwszy. Cicho, co to? Zaczęli nasłuchiwać, wstrzymawszy w piersiach oddechy. Coś skrzypnęło, najcichszym szeptem oznajmił Zbyszek. Długą chwilę trwali w milczeniu, ale skrzypnięcie nie powtórzyło się. Jakieś krzesło, szepnął Zdzisław. Uczyniło się chłodno i rozgrzane meble trzeszczą starym zwyczajem. Zapal świecę. Patrzyli spod oka, jak Zbyszkowi drgały ręce przy zapalaniu świecy, która rozbłysła miękkim, aksamitno-złotym, przymilnym światłem. Która godzina? Minęła 9:00. Słońce wschodzi po 3:00. 6 godzin to nie rok. Noc była prześliczna i wlewała się przez otwarte okno jak czarna, cichuteńko szumiąca woda. Oni usiedli wygodnie. Dwaj na łóżku, a pierwszy wartownik, Zdzisław, na krześle. Jasnym było, nawet przy chwiejnym świetle świecy, że żaden z nich spać nie będzie, chociaż naznaczyli warty. Zgodzili się buńczucznie na spędzenie tutaj nocy, żaden jednak nie przyznałby się w tej chwili, że tego żałuje. Strach siedział w każdym, bohatersko utajony, ale schowany niezbyt głęboko. Wciąż nasłuchiwali. Przemawiali do siebie nieco obcymi głosami. Czy myślisz, mówił cicho Zdzisław, że to był Apasz? Głowę dam, że to on, odpowiedział Zenobi. Nikt inny, szepnął zrozpaczonym głosem Zbyszek. On idzie za nami. Śledzi nas i nigdy nas nie opuści. Wiecie, co wam powiem? Jest to pierwszorzędny zawali droga i urwi połeć. Ale jeśli naprawdę się za nami wlecze, w takim razie musi być gdzieś w pobliżu, rzekł Zenobi, patrząc na nich bystrze. Nie miałbym nic przeciwko temu, aby był tu razem z nami, mówił Zdzisław.
Naprawdę? Zawołał ze wzruszeniem Zbyszek. Przebaczacie mu? Oczywiście, powiedzieli razem i bardzo szybko. Zbyszek skoczył ku oknu, wychylił się i krzyknął rozgłośnie. Apasz! Apasz! Nasłuchiwali w oczekiwaniu bardzo długo. Apasz nie zjawił się. Obraziła się, psia dusza, bąknął Zenobi niechętnie. Boi się, rzekł smutno Zbyszek. Wobec tego zjedzmy wieczerzę. 10:00. Jegomość z rozlatującą się głową okazał się hojnym. Kosz był małym, przenośnym sklepikiem, w którym można dostać wszystkiego. Zenobi dobywał z niego powoli i z należytym podziwem najprzedziwniejsze smakowite rzeczy, jak magik, który z cylindra wydobywa kaczkę, prosie, dwa gołębie i całą menażerię. Wielkie uznanie wzbudziły trzy pudełka sardynek, o których Francuz jeden pięknie mówi i dowcipnie, że są to skowronki morza. W tym całym towarzystwie, które tego dnia po kolei chwytało się rękami za głowę, one jedne nie mogły tego uczynić nieszczęsne. Umiesz otworzyć? Zapytał Zbyszek. Ja w życiu moim nie jadłem sardynki. Zenobi otwierał pudełko sprawnie i umiejętnie. Powąchaj, jak to pachnie, mówił z uśmiechem, podając pudełko Zbyszkowi. W tej chwili okropny ryk napełnił cały dom, a z sieni wyleciał jakiś czarny, rozczapierzony przedmiot, z nadludzką zapewne wyrzucony siłą. Uderzył w pudełko sardynek, które wypadło z rąk Zbyszka i zwalił świecę, która zgasła. Trzy zduszone głosy splotły się w rozpaczliwym krzyku i trzy drżące ciała przytuliły się do siebie.